Przełomowym dla kościoła pod wezwaniem świętego Kazimierza Królewicza w Osjakowie okazał się rok dwa tysiące piętnasty. Wtedy to dzięki staraniom proboszcza miejscowej parafii księdza Mariana Ptaka obiekt został wpisany do rejestru zabytków. Pojawił się też pomysł gruntownego odnowienia i zarazem upiększenia świątyni.
Historia parafii sięga czternastego wieku, natomiast historia kościoła to wiek, początek wieku dwudziestego. Obecny kościół został budowany w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku i budowano go nie aż tak długo, bo do tysiąc dziewięćset czternastego roku. Skończono budowę i można powiedzieć, że wtedy obiekt był w stanie surowym. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku dokonano uroczystej konsekracji, czyli oddania kościoła dla kultu Bożego. I od tej pory postanowiono razem z wiernymi no, ten kościół urządzać wewnętrznie. Kiedy przyszedłem tutaj do Osjakowa w dwa tysiące czternastym roku, postanowiliśmy zawiązać taką radę ekonomiczną ludzi, którym będzie zależało na tym, by ten kościół, który jak wiemy, no, na okolicy jest kościołem największym, no i takim najbardziej dostojnym, by temu kościołowi może przywrócić blask zewnętrzny, ale dać mu piękne wnętrze. I postanowiliśmy o to się postarać. Dlatego to, co widzimy obecnie w nawie głównej, w nawie bocznej, to jest wynik pracy pięcioletniej.
Do artystycznej współpracy ksiądz Ptak zaprosił artystę malarza Henryka Krzemińskiego, mieszkańca Osjakowa, malarza polichromistę, przez kilkadziesiąt lat tworzącego w Stanach Zjednoczonych w pracowni Raya Tidemanna juniora w North Arlington w New Jersey. Spotkanie dwóch ambitnych i sumiennych postaci nadało niezwykły charakter pracom remontowym wykonanym w osjakowskiej świątyni.
Jego marzenie było, by kościół w Osjakowie nabrał przepięknego wyglądu. Powiedział, że to by było zakończeniem jego dzieła, zwieńczeniem jego dzieła takiego malowania katedr czy, czy też wielkich kościołów w Stanach Zjednoczonych, ale postanowił oddać siebie tutaj dla parafii. No jak powiedział, doczekał się takiego czasu i, i człowieka, który razem z nim będzie współpracować. To, co więc widzimy, jeśli chodzi o malowanie, jest wynikiem jego projektu, ale też i, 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 i no, naszego wspólnego dążenia do tego, żeby kościół miejscowy był naprawdę kościołem pięknym.
Dzięki pozyskanym środkom finansowym rozpoczęto renowację kościoła. Wykonano między innymi prace tynkarskie, malarskie, malowanie polichromii, renowację drzwi głównych, renowację balasek, uzupełniono i poddano renowacji też posadzkę świątyni.
Chciałem, żeby ten kościół miał klimat, bo to jest neogotyk. No i dlatego zaprojektowałem go właśnie w takim stylu neogotyckim, jeśli chodzi o, o szablony, bo szablony w tym, w tym okresie, czy w renesansie potem, to właśnie było całą ideą, pięknym wystrojem e, kościoła. Przypa- przykład e, kościoła Mariackiego w Krakowie, co Matejko zaprojektował bez szablonu, on by tak nigdy nie wyglądał pięknie. No i zrobiłem te projekty. <clears throat> Ksiądz proboszcz znalazł firmę profesjonalną. Przygotowałem szablony, osobiście sam je wycinałem.
I teraz wymalowaliśmy strop, wymalowaliśmy ściany, filary.
Henryk Krzemiński wykonał również renowację drogi krzyżowej sfinansowanej przez wiernych parafii. Nowe oświetlenie w kościele ufundowali z kolei miejscowi przedsiębiorcy i przyjaciele.
Pracy mamy jeszcze mnóstwo. To się tak tylko zdaje, że wymalowany kościół, prezbiterium, ale jeszcze jest masę, masę detali. Nikt przez, od czasu konsekracji tu nikt, nikt ani nie robił konserwacji. No i to tak to jakby kornik na przykład, jeśli chodzi o ambonę, przecież to jest całe skornikowane. To wszystko te elementy trzeba będzie wymienić. No i jeszcze Bóg da siły, to jeszcze mi tu czeka z pięć lat roboty. Dobrze mi się współpracowało z, z architektami amerykańskimi. Bardzo mnie cenili za wiedzę, no bo w końcu ta wiedza jakaś tam jest. Ameryka młodym krajem, szkoły, yy, oni mają te szkoły yy, jakieś tam, to nie ma Akademii Sztuk Pięknych, tylko szkoła rysunku, szkoła malarstwa. Był taki przypadek, że jedna pani przyjechała do mnie do, do pomocy, malowałem kościół w pięć tajemnic Różańca Świętego w prezbiterium. Malowałem to dwa lata w miejscowości Red Bank. No i do pomocy mi tam mój boss, bo dla firmy Tiedemanna pracowałem wtedy, i przysłał mi taką panią, która mi pomagała. No i potem otworzyła galerię, do której wstawiałem też parę razy obrazy na Manhattanie. No i był wywiad z nią, i gdzie komu najwięcej zawdzięcza wiedzę. No, ze mną pracowała dwa lata, a ona mówi, że profesorowi Krzemińskiemu. <laughs> A ja i profesor, no ale <laughs> tak mnie tytułowali.
W bieżącym roku zostało poddane renowacji i konserwacji prezbiterium kościoła oraz boczne drzwi. Henryk Krzemiński wraz z księdzem Ptakiem chcą prowadzić dalsze prace konserwatorskie. Do tej pory na renowację kościoła wydano już nieco ponad milion dwieście tysięcy złotych. Więcej o tej niezwykłej świątyni, która niewątpliwie jest piękną perłą w powiecie wieluńskim, powiemy już w kulturalnym temacie tygodnia.